Siemaneczko, co tam u was? Ja sobie siedzę i chilluję z moimi fantastycznymi przyjaciółmi, którzy potrafią pić wodę, pluć slime'em i puszczać brokatowe bąki. A co potrafi twój przyjaciel? Napisz w komentarzu. Jeśli lubisz laleczki niespodzianki, to zostaw trzydzieści tysięcy łapek w górę, a zaraz zabiorę się za jakieś kolejne. A, no i zostaw subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Uuu! Dobra, lecimy z tym. Mam tutaj pięć pięknych buteleczek, w których znajdują się niesamowite postaci. Jest to zabawka od Rainbow Surprise, czyli twórców Poopsie Slime. Jeśli chcecie, żebym nagrała coś jeszcze od Rainbow Surprise, to piszcie w komentarzach co. W tym pięknym, brokatowym opakowaniu znajduje się laleczka niespodzianka. Może być to syrenka, wróżka lub jakaś inna magiczna postać, którą można napoić. Potem będzie pluć slime'em, no i może też puszczać brokatowe bączury. Pod korkiem znajduje się psikacz, który psika brokatem, wow! Teraz mam magiczne ręce. Na pewno dzięki temu trafią mi się jakieś rzadkie laleczki. W środku znajduje się piękna, wielka saszetka niespodzianka. Taka tutaj proszę holograficzna. A w jej środku jest jeszcze więcej niespodzianek! Wow! Naprawdę te saszetki oszałamiają. Aż się nie mogę skupić na rozpakowywaniu. O, tu w środku mam ulotkę. Zaraz dowiemy się, jakie postaci są do trafienia. Oczywiście jest podział na rzadkości. No i oczywiście ja chcę trafić te najrzadsze. Czyli syrenkę z opakowania. Uuu, ta też jest najrzadsza, a trafiłam ją w ostatnim odcinku. Kto to pamięta? Piszcie w komentarzach. Tu mam e, akcesoria do ozdabiania slime'u. Czy to opakowanie zdradza, kto mi się trafił? E, łyżkę jednorożec. Taka tutaj buteleczka. I... gacie! Bez stanika, czyli chyba trafił mi się chłopak. Czas na wielką chwilę. Uuu, chłopczyk umazany brokatowo-tęczową farbą chyba. Rzeczywiście to opakowanie zdradziło mi jego tożsamość. Ale nie wiedziałam, że będzie taki fajny brokatowy. Super to wygląda. Cały w ogóle tak błyszczy na perłowo. Tutaj ma zatyczkę, żeby mu, wiecie, brokat nie wyleciał. I prawdziwe rzęsy, jakie to jest urocze. Nazwę go Steve. Steve, czy masz ochotę na trochę herbatki? Się robi. Pobieram trochę herbatki, która tak naprawdę jest wodą, ale nie mówcie Steve'owi, że go oszukałam. Normalnie to po piciu ja bym nie polecała iść na jakąś karuzelę czy inną kolejkę górską, ale tutaj sytuacja tego wymaga. Steve, czas na małe szejkowanie. Albo raczej duże, duże szejkowanie przez minutę, bo w głowie miesza mu się teraz slime.
Dobra, Steve musi teraz odpocząć tak piętnaście minut, żeby slime mu się w głowie zagęścił. A ja odkrywam kolejnych fantastycznych przyjaciół. Piszcie koniecznie w komentarzach, jak podobają wam się Fantasy Friends. Wow, ale piękny fioletowy. Jestem ciekawa waszej opinii. Czy te laleczki podobają wam się bardziej od LOL Surprise? Tak samo, mniej? Czy może macie jakieś? Jeśli tak, to jakie? Inny kolor folii oznacza inną laleczkę, czyli super, bo nie ma powtórki. Fajnie, że wszystkie są takie, wiecie, personalizowane, nie? Że każda ma swoją własną buteleczkę w zupełnie innym kolorze. Każda ma też inne ubranko. Znowu same gacie, a nie, nie, przepraszam, jest jeszcze staniczek w środku, czyli mamy dziewczynkę. Instrukcja i dodatki. A w środku, oj, coś czuję, że będzie niesamowita. What? Jaka twardzielka! Taką ma pozycję bojową. No i chyba nawet z kimś się biła, stąd ten plaster na nosie. Mała łobuziara, ale jakie ma fajne skrzydełka i brokatowe spinki z błyskawicami. Długie rzęsy. Nie jedna dziewczyna by takie chciała mieć. No charakterna, nie powiem. Nazwę ją Buba. Buba, czy masz może ochotę na herbatę? A na wodę? A na magiczny płyn? Hehe, wzięłam ją podstępem. I Buba, masz szczęście, że brokatowe bąki nie śmierdzą. Czas na mały zawrót głowy. Okej, Buba musi sobie trochę odpocząć. Ale zaraz, zaraz, gdzie są twoje gacie? Nie będziesz stała taka golusieńka, bo jeszcze przewiejesz sobie pupę. Wow, to jest prawdziwa Wonder Woman. Fantastyczna bohaterka. Lepiej nie zabieraj jej cukierka, bo może być aferka. Ciekawe, co trafi mi się tym razem. Biały brokat, mam nadzieję, że to nie zwiastuje powtórki. W środku różowe opakowania, więc na pewno nie ma powtórki. Yeah. Ja naprawdę nie mogę, nie wiem, co mnie zachwyca bardziej. Czy te opakowania, czy te opakowania, czy te laleczki, wszystko po prostu z tej serii Fantasy Friends jest fantastyczne. Sprawdźmy butlę. Hanna. <gasps> Oh my god! Czy wy to widzicie? Ja jestem prawie pewna, że to będzie syrenka z opakowania. Widzicie to podobieństwo? Czyżby trafiła mi się najrzadsza laleczka? Tutaj są do niej e, dodateczki. Po outficie wszystko będzie jasne. Czy to ona, czy to królowa? Co? Sam stanik? Nie, to niemożliwe. A może? A jednak. Oj, nie wiem, czy jestem tego godna. A!
Ojejku! Ona jest jeszcze ładniejsza i bardziej majestatyczna niż to sobie wyobrażałam. Co za piękność! Zobaczcie ten mieniący się na różne kolory ogon. Jej piękne oczy i makijaż. Nawet ma rybkę we włosach. Czy to jest królowa sushi? Wow. Nie jestem godna.
Oczywiście, że jesteś, Martyna Zabawa. Nie mogłam się doczekać, aż ciebie poznam i napiję się z tobą herbatki.
Już zabieram się za parzenie specjalną japońską techniką, bo widzę, że znasz się na sushi i na herbacie pewnie też nie zawiodę cię.
O tak, poproszę zieloną jaśminową.
Się robi! Niestety nie mam tutaj zielonej jaśminowej herbaty, tylko zwykłą wodę, ale liczę na to, że fantastyczni przyjaciele mają fantastyczną wyobraźnię. Proszę, syrenko, Arielko.
A, nie jestem Arielka, jestem Scarlett.
Okej, Scarlett, przepraszam, skojarzyłaś mi się z Arielką, no bo wiesz, jesteś syrenką i masz prawie czerwone włosy.
Oj, Martyna, głuptasku, nie każda syrenka to Arielka, jest nas naprawdę wiele w oceanie. Może nawet więcej niż ludzi na ziemi.
Oj, to nie wiedziałam, przepraszam za urazę majestatu.
Oj, przestań z tym majestatem, naprawdę. To samo mogłabym powiedzieć o tobie. Jestem twoją wielką fanką, zobacz, nawet zrobiłam sobie podobną fryzurę do ciebie, jeszcze się nie skapnęłaś?
Schlebiasz mi bardzo.
Sama prawda, zobacz. Ćwiczyłam to całe sześć dni.
Brawo, brawo, to naprawdę było coś.
Oj, słuchaj, strasz, trochę się zmęczyłam tym tańcem. Możesz już mi dać tej herbatki?
Oczywiście. Oj. Tfu!
Fuj, to nie jest herbata jaśminowa, tylko zwykła woda, Martyna! Sprzątaj to teraz!
Serio? Myślałam, że nie zauważysz, że to nie jest herbata jaśminowa.
No bo nie zauważyłam, głuptasie. To był taki prank. <laughs>
Dobra, bardzo śmieszny. Muszę cię teraz poszejkować i czym prędzej tutaj posprzątać.
Ale...
Sorki, Scarlett. Martyna, zabawa jest tylko jedna. Dobra, myślę, że slime Steve'a jest już gotowy. A czy ty jesteś gotowy wypluć go na wizji? No to dajesz. Ciekawe, jaki będzie miał kolor. <gasps> Ale piękny, niebieski, zielony, trudno powiedzieć. Niech będzie niebiesko-zielony, trochę podobny do tego sweterka. Trochę to obrzydliwe, a trochę to... Chciałam powiedzieć majestatyczne, ale jednak chyba obrzydliwe. <laughs> Mmm, dzięki bardzo, Steve, za oplucie mnie, a raczej siebie. Okej, jeszcze się nie kończy. No dobra. Dużo tego zmieściłeś jak na takiego małego chłopca. Steve, cały się pobrudziłeś. Okej, Steve się speszył i uciekł. Zostawił mnie ze swoim slime'em. Ten slime w ogóle bardzo ładnie pachnie. Wcale nie jakby zwrócił swój obiad. No chyba, że jadł na obiad marcepan, to by się zgadzało. Dobra, Buba, dajesz. Teraz ty pokaż, co tam masz w środku. Wyglądasz na taką, co lubi sobie pluć.
Ano lubię.
Widziałaś? A ty tak umiesz?
E, wiesz co, nie i, i nie wiem, czy bym chciała.
Uuu, zabieraj tego slajma już, bo mi pobrudzi spodenki.
Okej, Buba, sorry. Slime jeszcze jest bardzo taki rozwodniony, czyli chyba trochę e, za szybko pośpieszyłam się z tym pluciem.
No pośpieszyłaś się, pośpieszyłaś, nie zdążyłam się jeszcze nadelektować.
Dobra, to spróbuj wciągnąć to z powrotem.
Hmm, to trudne zadanie, ale spróbuję, bo inaczej nie nazywam się potężna buba.
To działa! Jak to się stało? Buba, naprawdę jesteś potężna.
Ha, a nie mówiłam? Dobra, do zoba zaraz.
Za to slime Steve'a idealnie już nadaje się do ozdabiania. Szczyptę tego. Takie rzeczy można wyjmować tylko jednorożcową łyżką. Uuu, jaki różowy. Ozdabianko time. Okej, to jest story of my life właśnie. <laughs> Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Dlatego powinno się robić to jednorożcową łopatą. Więcej brokatu! No nie aż tyle! Rany, Martyna, ogarnij się! Slime Steve'a wygląda tak. Przyznam, że jest oszałamiający. Kto by pomyślał, że zielony i różowy będą tak ładnie razem wyglądać. Chowam go do specjalnego opakowania. O, tutaj też można fajnie to wymieszać. Teraz to się zrobiło dopiero. Pomieszanie. Buba, to jest najwyższy czas.
Tak jest, kapitanie.
Buba, jak ty oplułaś się w górę, to ja nie mam pytań.
No w końcu jestem super potężna buba.
Nawet ten slime ułożył jej się trochę w kształt błyskawicy. Niesamowite. Jej slime również pachnie marcepanem. A w ogóle zorientowałam się właśnie, że zostały mi jeszcze trzy Fantasy Friends do otwarcia. Więc jeśli chcecie kolejny odcinek z Fantasy Friends, w którym może zrobimy konkurs na to, kto lepiej będzie pluł slime'em albo coś innego, to zostawcie trzydzieści tysięcy łapek w górę. A będzie kolejny odcinek już niebawem. Jej slime'a ozdobię sobie tutaj takim magicznym pyłem. Wow, to naprawdę w połączeniu wygląda niesamowicie. Myślę, że wszystkie slimy na świecie powinny być takie piękne, brokatowe i pachnące marcepanem. Slime już zabezpieczony i teraz czas na punkt kulminacyjny, czyli plucie syrenki, Arielki, znaczy Martyny Zabawy, yy, znaczy yy, Scarlett, tak, tak, Scarlett. O, albo może zrobić top model z Fantasy Friends, tak jak ostatnio zrobiłam z Crystal Creatures. I będzie pojedynek na plucie, na slime i na ogólną prezencję. Piszcie, co o tym sądzicie i zostawiajcie łapki w górę. Dobra, dajesz, królewno. Pluj, pluj. Nie mogę jej ścisnąć łba. Leci, ale masz twardy łeb, syrenko. O, wygląda jakby puszczała bąbla z gumy balonowej.
Okej. Okej, syrenka wypluła mi tutaj największego, najbardziej majestatycznego slajma, którego zaraz ja majestatycznie ozdobię. Uuu, to ci nowość. Dobra, słuchajcie, to jest już koniec odcinka. Piszcie koniecznie, która postać podobała wam się najbardziej i czy chcecie kolejny odcinek. Tutaj macie poprzedni film, tu jeszcze inny film, a ja idę teraz myć ręce. Albo wiecie co, chyba tak zostawię. W sumie fajnie jest. Dobra, pa pa!